Siemanko moi widzowie, super, że jesteście. Dzisiaj będzie trening barków, czyli barki w domu. I na koniec oczywiście będzie wisienka na torcie, także zostańcie ze mną do końca, bo będzie się działo. Na początek rozgrzeweczka. 120 gram banana. Dobry pomysł? Jedziemy z pierwszym ćwiczeniem. Wyciskanie sztangi stojąc. Będą trzy seryjki. Wam pokażę oczywiście jedną seryjkę z każdego ćwiczenia. Chyba że się będą ciężary zmieniać, no to wtedy może nie, ale chyba nie, nie będziemy się forsować za bardzo dzisiaj z klamotami. Jedziemy z tą pierwszą seryjką. Trzy seryjki zrobione. Teraz łyczek wody. Chwila odpoczynku i pojedziemy z trzema seriami łącznymi. Zaraz zobaczycie, jaka to seria. Pierwsza seria łączna. Najpierw tylni akton barków.
Teraz boczny akton barków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz przedni akton barków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz będzie ostatni element tej serii łącznej i zarazem pytanie do Was. Na jaką część barku jest to ćwiczenie? Jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O. Jeszcze dwie takie seryjki, a wy piszcie mi, na jaki akton barków był to ostatnia część serii. Yo. Teraz będzie biceps. Tak samo będą trzy serie łączne na bicki. Bary coś tam chyba podpompowane są, co? Jak to wygląda? Nie mam kamery przed sobą, nie widzę, z drugiej strony widać. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że jest dobrze. Chwilkę odpocznę i jedziemy z tym bicepsem. Okej, to jedziemy z tą serią łączną. Ach, dawno tego nie było. Biceps oparty o ścianę. Dobra. Pierwsza seria zrobiona. Seria łączna. Teraz druga. Od razu bez przerwy jedziemy.
Okej. Trochę przerwy, robię kolejne dwie seryjki i widzimy się za chwilę. Trzy serie na bica ogarnięte, a teraz będą trzy serie łączne na triceps. No próbujemy, próbujemy, jedziemy z tym koksem. A na triceps musi być trochę inaczej. O, w ten sposób. I jedziemy. Francuskie. Jeden. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, A, dobra, dobra. O, jeszcze dwie takie seryjki i kończymy imprezę. I na koniec oczywiście wisienka na torcie, nie zapomnijcie o tym. Uff. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to łapka w górę i oczywiście subskrypcja. Klikamy subskrypcję ci, co jeszcze nie subskrybują mojego kanału. Trzecia seryjka na tricepsik zrobiona. Tak to wygląda. Chyba nie jest najgorzej. No i oczywiście to, co obiecałem, wisienka na torcie. Mierzymy łapy. Nie wiem, czy mi się to tak łatwo uda, bo napompowane jak cholera. No. Cudów na kiju nie ma. Jeżeli dobrze mierzę. No tak. W lewej prawie 4,3, a w prawej powiedzmy, że jest 4,3. Nie wiem, widzicie czy nie widzicie? O, 4,3 po treningu to przed treningiem będzie, tak obstawiam, że będzie 4,2. Może kiedyś zmierzę, ile jest na sucho. Jeżeli byście chcieli taki filmik, no to piszcie w komentarzach też. Wtedy nagram taki filmik specjalnie dla Was.